The dynamics officer says the trajectory looks good. We show 0.5 mile in altitude at this time. 13 yes and go at 30 seconds.
Cześć, dzień dobry moi drodzy, Barry ze Ścigacza. Tym razem nie będzie relacji z żadnej imprezy, nie będzie to test tego oto Panigale V4S. Chciałem Was zaprosić na wycieczkę do miejsca, w którym z całą pewnością jeszcze nie udało Wam się dotrzeć. To miejsce dopiero powstaje. Największy w Polsce salon motocyklowy, który będzie się mieścił w Piasecznie pod Warszawą. Nie wiem, ile w tym prawdy, słyszałem taką informację, to jest informacja nieoficjalna, że również ma to być największy salon motocyklowy w całej Europie. Więc no i wygląda na to, że jesteśmy na miejscu. Jak wjeżdżacie do Piaseczna od strony Warszawy, w zasadzie już przy samym wjeździe, na samym początku Piaseczna, jak po prawej stronie macie Decathlon, o tam go widać, to po drugiej stronie powstaje ten salon. Duże to, imponująco duże. Jesteśmy w świątyni motocykli, tak można powiedzieć, w największym salonie motocyklowym w Polsce. Motocykle jeszcze tutaj nie wjechały, ale pewnie niedługo wjadą. Jest z nami Adam Szubka, który nas oprowadzi po tym salonie i poopowiada o tym, co się tutaj będzie działo.
Cześć, słuchajcie, zaczyna się tak, że na pewno w czerwcu wystartujemy już z tym salonem, więc prawdopodobnie, nieoficjalnie jeszcze na Dzień Dziecka <laughs> zrobimy tutaj dużą imprezę dla dużych chłopców i będą zabaweczki do wyboru.
Na Dzień Dziecka? Weszliśmy tutaj, te pierwsze drzwi od prawej. Jeśli dobrze pamiętam, tutaj będzie BMW.
BMW, tak, jesteśmy na strefie dla BMW, tej przewidzianej całej.
Okej.
Wchodzisz bezpośrednio na recepcję i przechodzisz na strefę ubraniową. W tym miejscu będą znajdowały się motocykle, a tymi drzwiami wyjedziesz swoim nowym motocyklem.
To będzie stałe 110 RR albo GS.
Albo GS.
Przeszklony serwis, możesz obserwować, jak twój motocykl jest serwisowany.
Praca mechaników. Tak, tak, dokładnie tak.
Super. I to jest ta szyba, za którą będą się serwisować nasze motocykle.
Dokładnie. Tutaj będzie stolik.
Wyobrażamy sobie stolik, wizualizuję sobie to, dobra?
Siedzimy sobie przy kawce, a tutaj właśnie twój motocykl jest serwisowany.
Okej, czyli tu jest przyjmowanie motocykla na serwis?
Nie, ja Wam pokażę gdzie. Będziemy wjeżdżali od tyłu. Tędy będziesz, tutaj są też drzwi, przez które będziesz przechodził bezpośrednio z serwisu przyjmowany.
Okej.
Tamtą bramą garażową będzie wjazd na serwis. Tam będzie recepcja serwisu.
Okej.
Będziemy oglądali Twój motocykl, rozmawiali z tym, co się dzieje. Przechodzisz sobie dalej na salon, tutaj spędzasz czas, miło i przyjemnie. W każdej chwili możesz zobaczyć, co się dzieje z Twoim motocyklem na serwisie.
Dobra, to zanim dalej zaczniemy zwiedzać tą świątynię i zanim pójdziemy do kolejnych marek, to jeszcze na chwilę zatrzymajmy się przy BMW. Powiedz mi, co takiego ma wyróżniać ten wasz salon od innych salonów BMW? Co nowego tutaj planujecie?
Tutaj będzie strefa, olbrzymia strefa heritage. Ten salon będzie miał indywidualny wygląd, dlatego że nie będzie tak jak wszędzie widzisz, że wchodzisz, że zawsze ten sam kafelek, to samo biurko, że to wszystko jest to samo. Będziemy tutaj mieli specjalne kanapy, dywany, także robimy tutaj indywidualny wystrój. Będziesz się tutaj czuł jak naprawdę w takim starym, oldschoolowym miejscu.
No to pod R90 będzie pasowało idealnie.
Tak, i pod R18 tutaj, także cała klasa heritage.
Idealnie. Tak, i teraz pod R18, które nadchodzi, tak.
Będziemy tu mieli naprawdę to.
Okej, super. Słyszałem też, że jeżeli chodzi o wybieranie motocykla, to też planujecie jakieś bardziej multimedialne rozwiązania.
Tak, będzie duże rozwiązanie, że kiedy siadasz przy biurku z handlowcem, będzie duży telewizor, gdzie jak będziesz oglądał sobie konfigurację, to nie jak do tej pory widzisz to na małym komputerze handlowca, tylko duży telewizor, na którym będziesz mógł sobie indywidualnie zmieniać, wszystko dobierać, włącznie z akcesoriami, także to naprawdę chyba pierwszy w tym momencie taki salon, gdzie to się pojawi.
W tym budynku BMW to tylko jedna z kilku marek. Gdzie idziemy dalej?
Dokładnie.
Co jest następne za ścianą?
Za ścianą, przechodząc z BMW, wejdziemy sobie, albo możemy pójść na serwis, albo udamy się bezpośrednio i udamy się na Ducati.
Na Ducati.
Jeżeli chodzi o przestrzeń, jakby samą powierzchnię salonu, to prawdopodobnie jest to bardzo wyrównane metrażowo. Ekspozycyjnie będzie tutaj troszeczkę mniej miejsca, no bo jakby schody nam zabiorą.
Ale Ducati ma schody ruchome. To <laughs> schody ruchome w salonie motocyklowym.
Tak, tak.
To chyba wcześniej nigdzie tego nie widziałem.
Nie, bo to jest tak naprawdę wielkie centrum motocyklowe. No, nigdzie nie ma w Polsce takiej przestrzeni wystawowej.
Łączna powierzchnia całego budynku.
Ponad 3000 metrów na samą wystawową powierzchnię, bez serwisu i bez magazynu.
Jesteśmy w miejscu, gdzie będą stałe motocykle Ducati. Czy tutaj też coś wyjątkowego, poza tym, że są schody ruchome?
Całkowicie nowy standard Ducati, więc nowy, dokładnie, nowy wystrój, tak naprawdę na już chyba ten najnowszy wystrój, który będzie teraz, cały najnowszy standard, więc jakby tutaj nie było, no mieścimy się w siedzibie Ducati Polska, więc
Czyli też nowy wystrój, inny niż ten, który znamy z innych salonów. Okej. Czyli tutaj nie będą te motocykle poupychane jeden obok drugiego, prawie się dotykając, tylko będzie tej...
nie, będzie przestrzeń, będą akcesoria, będą ubrania, wszystko dla fanów Ducati.
No tak, jeśli chodzi o Ducati, to akurat tych akcesoriów nie brakuje. Można.
Tak, to będzie taki Ducati Store, jak w Bolonii, to pod Warszawą w Piasecznie.
Tutaj będzie stał drogowskaz.
Pani nas pozna.
Będzie drogowskaz, że tam idzie się po to, żeby się ubrać na motocykl, nie tylko kupić sobie motocykl, a tam idzie się na PVG, czyli Piaggio Vespa Group.
Dobra.
Piaggio Vespa Group, czyli skutery Piaggio, Vespa, ale nie tylko, bo też motocykle Moto Guzzi i Aprilia jeszcze do tego. Nie pomyliłam czegoś?
Wszystko tutaj.
Wszystko?
Nie, wszystko tutaj mamy na pierwszym piętrze.
Tak. Mhm.
Ta przestrzeń się będzie znajdowała, biura importerskie, sale konferencyjne i po drugiej stronie cały IM, więc naprawdę mnóstwo ubrań dla każdego motocyklisty to się znajdzie.
No właśnie, bo z tamtej strony można się ubrać, kupić sobie kask, kombinezon, buty, wszystko od A do Z.
Dokładnie tak.
Czyli przychodzimy po motocykl, po ubrania, no wszystko, jeszcze tylko brakuje, nie wiem, prawo jazdy, finansowania macie.
Wszystko. Finansowania też mamy. Finansowania też mamy. Na pierwszym piętrze znajdzie się biuro Ani, która obsługuje u nas cały dział finansowań. Także jeżeli jakieś finansowania, to do niej bezpośrednio ubezpieczenia, wszystko załatwisz.
Okej.
Wszystko. Prawo jazdy też pomożemy zrobić.
Tutaj za naszymi plecami jeszcze, ale nie masz na myśli takiego kupionego z Ukrainy, tylko takie prawdziwe.
Nie, nie, takie prawdziwe, żebyś mógł jeździć.
Okej, tutaj za naszymi plecami ma być jeszcze podobno jakaś taka część, gdzie można odpocząć, popracować nawet,
Tak, będzie taka tutaj przestrzeń, będzie, gdzie będziesz miał taki meeting place, gdzie będą stoły, będą krzesełka, będą fotele wygodne, skórzane, będzie wyprowadzenie do prądu, więc jak przyjedziesz do nas, możesz tutaj sobie usiąść, popracować, napić się kawki, dokładnie tak.
podładować telefon, kamerę.
Co będziesz potrzebował, możesz zrobić.
Dobrze.
Nawet jak jesteś na serwisie, to żeby nie było tak, że wiesz, kiedy chodzisz, chodzisz, chodzisz i zmęczysz się i potrzebujesz odpocząć, to tu będzie miejsce, gdzie możesz usiąść, chwilę popracować, odpocząć i znowu dalej chodzić, zwiedzać.
Sauna, jacuzzi. <laughs> Może w przyszłości, tak?
Wyżej piętro, na siłowni.
Tak, jeszcze.
Piętro wyżej na siłowni, sauna i jacuzzi też się znajdzie.
A właśnie, bo...
Jest zamysł taki, że na górze będzie jakaś strefa fitness, żeby też tutaj coś się takiego działo.
Okej. Strefa fitness, siłownia, a jak siłownia, to i pewnie sauna.
To i sauna, i pewnie i jacuzzi, więc jakaś strefa relaksu.
Żartowałem z tą sauną, ale wygląda na to, że trafiłem.
Więc wiesz, no to jest olbrzymie centrum, więc jakby zamysł jest taki, żeby w każdej chwili tu można było przyjechać, nie?
No dobra. My właściwie to jesteśmy na granicy, tak? Bo za tamtym skrzyżowaniem jest Warszawa, a tu się zaczyna Piaseczno.
Wiesz co ci powiem? Tak, dokładnie. Powiem ci, co jest bardzo fajnego, czego za chwilę jakby pójdziemy sobie na dół, bo pod nami znajduje się Yamaha. Tutaj przez okno, na tym placu będą stały motorówki. Będziemy mieli duże normalnie łodzie do sprzedaży też na placu.
Aha, czyli Yamaha nie tylko motocykle i skutery, ale też będzie cały ten asortyment wodny.
Znaczy cały osprzęt, tak, będzie cały asortyment wodny i to jakby wiesz, no silniki zaburtowe, no to coś do tych silników trzeba dać, więc łódki też będziemy mieli.
Czyli możecie nie tylko wyjechać stąd na motocyklu, ale możecie wypłynąć stąd na motorówce nawet.
Jak wykopiemy kanał, <laughs> a też jest taki zamysł.
Kanał z Piaseczna do Warszawy.
Chodzimy, jedziemy i wiesz, dochodzisz do schodów, a one się nie ruszają.
Idziemy, idziemy. <laughs> Nie pojedziemy, bo pan zatrzymał.
<laughs> Nie pojadą.
<laughs>
<laughs> Mamy fuck up.
To zostajemy na górze.
Przejadą czy nie pojadą?
Nie pojadą?
Za chwilę jak swoją robotę skończę.
Dobra.
Mamy zejść z nich?
To zejdźmy.
Jesteśmy na salonie Yamahy. W tym miejscu olbrzymi fortepian.
Fortepian.
Fortepian, gitara i perkusja. I to nie są żarty. Poważnie tutaj będziemy mieli.
Okej.
Będziesz mógł zagrać na ognisku.
Kącik muzyczny, super.
Nagłośnienie Yamahy w całym salonie, kanapa, żebyś mógł sobie odpocząć na spokojnie, marina, stanowiska sprzedażowe. I cała powierzchnia wszędzie, gdzie skutery wodne, skutery śnieżne, UTV, ATV, wszystko, krosy.
Okej. Kłady też. Okej. Czyli motocykle to tylko początek, bo tutaj też wszystko inne, co tylko sygnowane logotypem Yamaha.
Cały świat Yamahy.
Okej.
Więc to jakby ta cała przestrzeń, wiesz, no super jest to.
Czyli tu się naprawiają BMW, tam się naprawiają i serwisują Ducati, a jeszcze dalej Yamahy.
Tak, i to jest, słuchaj, to jest w ogóle też niesamowite, bo tu będzie pierwszy salon i to moim zdaniem to jest na 100% petarda, pierwszy salon z nowym standardem, więc to będzie tak, że masz podnośnik, są specjalne szafki narzędziowe, one są specjalnie zadaszane, więc jakby to są takie typowo boksy, to wygląda jak z MotoGP.
Wow. Wow.
To teraz sobie wyobraź, jaka jest olbrzymia góra. No jak wchodzisz na samą górę, ostatnie piętro i nie ma nic, tam nie ma schodów, nie ma nic, wchodzisz i jest olbrzymia przestrzeń.
Tak, bo to jest...
Żeby wam to też pokazać, żebyście mieli taką zajawkę, żeby sobie zobaczyć, że wiesz, ile przestrzeni dla fitnessu, dla takich rzeczy. Wiesz, no będziemy mieli tutaj wózek widłowy, no bo to inaczej nie da rady, żeby jeździć motocyklami, żeby to ogarniać. Wiesz, tu masz widok od razu, jak wchodzisz sobie, zobaczcie. Tutaj, żeby klienci Ducati nie byli poszkodowani, to oczywiście też mają wgląd na serwis swojego motocykla. Co prawda nie przez wielką szybę, ale szklane drzwi, przez które też motocykle po serwisie będą wjeżdżały. I oczywiście tak jak na BMW za każdym razem są dwie pary drzwi, żeby jedne były specjalnie jako wydawka, więc to będzie takie odosobnione miejsce, gdzie w fajnej atmosferze odbierzesz swój pojazd. Wytłumaczymy Ci obsługę, jak go użytkować i wtedy będziesz sobie nim jeździł.
Super. I nauczymy kilku słów po włosku.
Na przykład.
W przypadku Ducati.
4 dla BMW i mamy też za tą frontową częścią mamy ten dark side i tam w tej części będziemy mieli nieobrędowane, bo te będą pięknie obrędowane.
Mhm. Mhm.
Te z tyłu tam będą dodatkowe pod właśnie PVG czy pod nadwyżkę na przykład Ducati albo BMW albo Yamaha.
Tam będą dodatkowo jeszcze... Mhm. Dobrze, czyli w sumie będziemy mieć tutaj kilkanaście stanowisk, ale te serwisy dla Yamahy, Ducati, BMW i tak dalej będą osobne i każda z tych marek będzie miała dedykowanych mechaników.
Tak, przeszkolonych, więc wszystko będzie obrędowane w każdym jakby po kolei brandzie. Każdy przeszkolony, przygotowany do tego, żeby zająć się typowo jedną marką.
Czyli nie ma ryzyka, że jak przyjedziesz na BMW, to będzie ci go serwisować mechanik z Ducati, bo ten z BMW zaspał na przykład do pracy.
Nie. Nie, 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 nie.
Nie?
Mamy tutaj właśnie po to jest kilka stanowisk, kilka osób do obsługi, żeby i zniwelować kolejki i to, co tu chcemy jeszcze otworzyć, to wielkie centrum szkodowe dla motocykli, więc każdy, kto będzie miał jakąkolwiek szkodę, przyprowadzi motocykl i my zajmujemy się tym kompletnie od A do Z. Poza tym, że jakby nie w tym salonie, ale w innych lokalizacjach naszych, na przykład jak w Łodzi znajdziecie Harley'a, to więcej niż tutaj, a w Wrocławiu mamy KTM-a i Husqvarnę. <laughs> Mamy oświetleniowca, tu mamy. <laughs> Próbuję się schować. <laughs>
Dzięki, Michał, za przebiegnięcie po garażu i rozświetlenie go.
Nie.
Zaskoczeniu ku klientów i żeby nie było to, bo to też jest bardzo ważne często, że jak masz zrobić zakupy i okazuje się, że masz daleko zostawić samochód i przejść, to ci się nie chce. Zawsze chcesz podjechać jak najbliżej. No tak jest.
Jasne.
To tutaj dokładnie.
Czy tutaj wjeżdżasz sobie na -1, wchodzisz schodkami, czy tam wjeżdżasz windą i jesteś w salonie.
I od razu jesteś. Tak, a miejsc parkingowych tutaj mamy naprawdę bardzo dużo, bo tu nawet numer 72 i 3 i rosną, więc pewnie ponad 100 miejsc.
Przy okazji jest tu chłodno, moglibyście winnicę zorganizować, skoro macie włoskie motocykle, to i winnica też by się tutaj...
No wiadomo, wiadomo, tutaj wiesz, no imprezkę pewnie nie jedną zrobimy, no.
A poruszaj się. Już tu. Dobrze, że zeszliśmy na dół, bo okazało się, że tu nie tylko parking, ale też tutaj będą stać motocykle, takie pewne motocykle z drugiej ręki, tak?
Tak, dokładnie, no Liberty właśnie Approved, czyli to jest cała seria motocykli, które były u nas kupione, które były serwisowane, które my jakby zweryfikowaliśmy ich stan techniczny.
Które można kupić. I rekomendujecie je jako motocykle używane.
Tak, i dajemy na nie rękojmię, bo to też będzie ważne, plus parking dla naszego rentalsa, więc jeszcze jak nie jesteś pewny, czy chcesz...
Jeszcze wypożyczać będziecie motocykle.
Dokładnie, jak nie jesteś pewny, czy chcesz kupić motocykl, jazda testowa to dla Ciebie za mało, mamy rentals, więc możesz wypożyczyć motocykl, na ile potrzebujesz, żeby go przetestować, jeżeli będziesz chciał, to potem go zakupić.
Stoimy przy tej ścianie nie przez przypadek, to nie jest zwykła ściana, znaczy ściana jest zwykła, ale za nią będzie coś niezwykłego.
Dokładnie, wybijemy tutaj dziurę i będzie tutaj hamownia. Tak, no jakby za tą ścianą będzie hamownia, gdzie będzie, wiesz, mógł sprawdzić parametry swojego motocykla, ewentualnie jak go podtuningujesz i czy my będziemy Ci go tuningować dla Ciebie, zwiększając jego moc. To wszystko do weryfikacji, żeby to nie było, że to jest dla wszystkich marek, dla wszystkich.
Dla wszystkich marek, niezależnie, że przyjedziesz BMW, Ducati, Aprilia czy...
Nawet jakbyś przyjechał Suzuki, też Ci pomożemy.
Aha, czyli nawet dla tych marek, które tutaj u Was nie...
Nie ma. I których nie approve, też dla nich to zrobimy.
Dobra, dobra.
I wake up today, it's a beautiful day. Like the sunshine somehow removing the pain. I'm vibing away to the music I play. Reinvigorated, yeah, I'm feeling so great. It's a
Reasumując, 1 czerwca robimy...
Reasumuj, 1 czerwca.
Tak, <laughs> próbujemy zrobić wszystko, żeby 1 czerwca otworzyć tą lokalizację i zrobić tu prawdziwy Dzień Dziecka dla wszystkich. Dla dużych chłopców, dla kobiet, dla dzieci, więc będzie duża, duża impreza na otwarcie, jeżeli tylko ruszymy 1 czerwca. Największy salon motocyklowy, wszystkie brandy bez mała w jednym miejscu, w Liberty Motors, może nie w tym, ale to zwieziemy, jak będzie trzeba.
BMW, Ducati, grupa PVG, czyli Piaggio Vespa, Moto Guzzi, Aprilia i Yamaha, największa przestrzeń Yamaha. W sumie tej powierzchni będzie do tego jeszcze serwis, ogromny serwis
3000 metrów. Ogromny serwis tutaj z wielkim magazynem na części, który ma zapewnić jakby cały czas dostawę i płynność przy naszych serwisach.
i nad tym wszystkim jeszcze siłownia, strefa fitness,
I olbrzymie centrum szkodowe. To też warto wspomnieć, więc jakby tutaj.
olbrzymie centrum sklepowe i parking na -1. To wszystko mieliście okazję zobaczyć wielką...
Tak, tutaj u nas jeszcze hamownia, jazdy testowe, jeszcze będzie rentals, będziemy mieli motocykle używane Olbrzymie centrum testowe motocykli, bo tak naprawdę wszystkie motocykle do jazd testowych, więc jeżeli nie jesteś przekonany, nie wiesz, czy ten kupić motocykl, czy inny model, tutaj wszystkie będą. Poza samymi motocyklami znajdziesz tutaj olbrzymią przestrzeń dla mariny, więc silniki zaburtowe, skutery wodne, łódki. No i oczywiście UTV, ATV, czyli to, czego do tej pory na Łopuszańskiej nie mieliśmy, tutaj też już będzie.
Wielka świątynia motocyklowa. Nie wiem, kiedy oglądacie ten film, ale otwarcie już za chwilę, tak czy siak. 1 czerwca. Zapraszamy.